Jak się mano, z tej strony Olek. Dzisiaj będę odblokowywał Chucka. Na początku, zanim to, zacznę od legendarnego Star Dropu. No aha, jakiś gadżet. Jak zwykle. Widać 72. Maisie. Gadżet. Ale dobra, teraz odblokowywać Chuck. Dobra, ja skończyłam odbierać, teraz będę odbierał stąd. No. Dobra, na razie tyle zostanie. Teraz poszukam więcej brawlerów. Może być. No, perły jest. I mocy. Colette ma. Dobra, a resztę już odbiorę stąd. No jeszcze stąd. No i Chuck jest. Teraz mam 10 tysięcy golda. Jest ósma moc. I dziewiąta. Star Power i gadżet. Zobaczmy, co jest w misjach. Aha. No i tutaj są jakieś misje. Polecam przy okazji dołączyć do klubu.
Teraz jest. Zbliżamy się do ponad 1500, 600 tysięcy. I może wkrótce wbijemy. Przynajmniej ja wbiję tysięcy w klubie. Dobra, ale to koniec odcinka. Mam nadzieję, że film wam się spodobał, a jak tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A ja już się żegnam. Pa, pa! I pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji.